Kurwa, muszę zjeść ten golaż, który zajebałem z Kauflando, bo mi ten pedał zajebie. Jeszcze tylko łyżkę do masturbacji i będzie gites. Dobra, zapierdalam do salonu. Zajebiście, udało mi się położyć i nic nie spieprzyłem. Jeszcze widelec, jeb. Kurwa, muszę zainwestować w normalne widelce, bo te z Azerbejdżanu nadają się tylko do penetrowania odbytu. Cholera, muszę to rozjebać czyśćcami do pizdy mojej starej. Kurwa brudne, o jest czysty. O kurwa, zapomniałem przeczytać ulotkę dołączoną do opakowania. Choj, trzeba coś z tym zrobić, bo jak ten żółty przestanie jebać swoją papogę, to przyjebie się to, a jak zobaczy tą spermę, to mi ściany rozjebie. A wezmę to w pizdo zmyję. O ja pierdolę, ale się Meksyk zrobił, teraz to nawet Giertych by nic nie dotknął. Trzeba zadbać o formę, w końcu chcę być strongmanem. Ahoj, poćwiczę innym razem. Teraz to wszystko wyjebie do pralki. Zjebane zasłonki, kurwa złazić pierdolone soki, o kurwa, jakie pizdy. O kurwa, zmiażdżyłem se wibrator, a chuj z nim, ten żółty mi naprawi. Przydały się sekundy ćwiczeń, oniosłem szafkę, o kurwa. Kurwa, ile złomo, pod tym jest mój ulubiony kondon o smaku kiwi, a chuj z nim, wezmę se szczotę, wiadro ze spermą, szczotkę do osowania grzyba z fiota, ręcznik, fajkę i jakiś młotek za 2 grosze oroskich. Odmierzę, ile moich kotasów zmieści się w tym pokoju. Wyszło mi, że 100 do kwadratu podzielić na 20, jaki ja zacofany, przecież mam większego niż dinozaur, to jakim cudem aż tyle? Pewnie jakiś Spiderman to wparował i skrócił o połowę tą miotłę, a mój fiot miał właśnie tyle.
Uwielbiam, jak moja chata jedzie zapachem spermy i pochwy. Gites, nie wiedziałem, że jak się ogotuje spermę, to tapeta się będzie trzymać. Kurwa, mogłem nie dolewać śliny tamtego zjeba. Ja pierdolę, ta ślina się klei tylko do ludzi. I co to kurwa zrobić? Jest spoks. Skleiła się w końcu cipa. Gites, teraz idę na fast fooda. O kurwa. Ja pierdolę, kolejna soczka, która chce się ze mną związać. Teraz to nawet szatan serduszko mi nie pomoże, muszę wezwać tego pedała. Kurwa, właśnie lecą teletobisie, nie stokaj, o kurwa, coś ty narobił debilo, nie gadaj, bo ci mój kolega Master Sorko wyjebie ze ST. Coś zjebaną masz tą spermę, czy to czasem nie sperma Pikachu? Nie, to przedwojenna sperma mojej prapraprababci, a co? Nic, ale już muminki mają lepszą. Kurwa, nalałem tam twojej śliny i dlatego taka zjebana. Pierdolisz. Jak chcesz to ci zaraz wypierdolę w ryj moją protezą. Później zrobimy solowe o tą dziwkę z podstawówki, która daje za złotowki. A teraz mi pomóż, a nie próbujesz wzniecić tornado. Tornado to ty masz w dupie, dobra, bierzemy się za ten miszmasz. Powycinam te pizdowate kołka. A ja za ten czas pobawię się w Picassa. Ty się nie baw cioto, bo na tym zjebanym OT się zajebie ci wszystkie itemki. Co kurwa? Już nic, ty się lepiej tak nie wymądrzaj, bo ja mam sorka na 130 drogi maty palka na 128, wiem. Trzymaj dałnie i się nie chwal, w końcu to ja mam neta na 2 giga. No i choj, do oglądania porno nie trzeba szybkiego neta, a ja chociaż nie mam wirów. Ja też nie, to nie jest wirus, tylko Keylogger. Keylogger to też wirus. Kurwa, podarłem tapetę. Wszystko przez ciebie, rozpraszasz mnie kurwo z mordą jak do papawiana. Ty to się nadajesz tylko na stripteaserkę, ja się chociaż na kogoś nadaję, ty to nawet 5 centymetrów nie masz. No ja mam 50 metrów, a nie centymetrów, a ty masz 18 centymetrów i jakoś się nie da obciągać. O kurwa, przekleiłem się do tej przedwojennej spermy. Zgrzeszę, ale ci pomogę, Boże, nie karaj mnie za to. Off, w końcu idę na lody, kurwa teraz do mnie się przykleiła. O ja pierdolę, wygląda jak kibel po mojej biegunce. Włóż mi to w gacie, no chyba ci pierdoli, nie pobrodź mi tylko mojego XIX-wiecznego klapka z jako.
O kurwa, a tak z zaskoczenia stary ty nie musisz mi rochać. Och, ach, ech, och, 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 ach, mocniej, ach, ach, och, jak przyjemnie, na pieska, och, och, oh my god, zaraz będę miał wytrysk, tylko nie mi w dopsko. Przyjdź jak się wyspermisz, okej. Wygląda jak o mnie w czwartej klasie na plastyce. O kurwa, doznałem olśnienia, ta chyba orgazmo. Orgazmo dostaję po nocce z twoją starą, a moja stara to daje tylko w niedzielę, więc masz orgazm co tydzień, ja to mam co dzień z niejaką Klaudią Brzezińską. Kurwa, ja tam wolę się jebać z panią Kaczyńską, tylko nic nie mów Lechowi. A propos Lecha, masz coś piwska, bo misiek poszopek mi zajebał ostatnio. Nie mam, idź do żabki. O kurwa, ta tapeta zgwałciła ci okno. I tak było brudne, ale choj, trzeba jakoś odjebać ten window. Skąd masz nóż, którym Hitler zajebał mojego praprapradziadka? Zajebałem na bazarze. O kurwa, moje plery, ops z tym oknem to możesz się już pożegnać. Narko okienko zgwałcone przez tapetę. Zaraz, a gdzie są drzwi do korwy nędzy? Znalazłem drzwi, let's go madafaka. Lepiej nie rapuj, tylko mi pomóż przynieść mebelki dla lalek Barbie. Sowaj do Pepsi odbycie. Zaraz przyniosę golaż z brokołu, które trzymałem między palcami przez tydzień. O pycha, kurwa nie nabrał się, wszystko słyszałem. Kurwa, odwaliliśmy kawał dobrej roboty, no jak w trzy dopy, congratulations. O kurwa. Pozdro Kotoś, Żanti, Merwa, Dinek, Kochar, Torek, Szczocho, Ines, Kara, Natalia, Paola, Paweł, Zwolo, Madzia, Andrea, Monika G, Monika J, Kociara, Ewelina, Marta, Koliber, Michał, Krzysiek, Monika M, Andzia, Ola, Kinka, Koba, Diego, Kostek, Rajtar, Ela, Aga, Stepa, Rocik, Agatka, Kamila, Martyna, Arek, Mika, Szczopak, Kasia, Grzesiek, Kamil i reszta, która oglądnęła, bye bye.